Witam, dzień dobry, cześć, z tej strony Ciastko. Dzisiaj po raz kolejny jesteśmy na Supermocach, ze mną w drużynie jest Pevor i Miszczu.
Elo.
Cześć, Ciasteczko, cześć.
Gramy na Michała, gramy na Konrada i gramy na OG Gąskę.
Siema.
W drużynie przeciwnej.
Siemanko.
Pevor, możesz zrobić restarcik, łapkę w górę możecie tutaj zostawić. Mapka to jest taka, podesłał mi ją tutaj Michał, to jest teoretycznie <laughs> Dust. <laughs> To jest teoretycznie Dust, tylko po prostu są wszystkie mapy połączone w jedną, więc...
Wszystkie mapy.
Tekstury są z innych map.
I losowe gramy, tak?
Losowe, losowe.
Ta.
Losowe, o, rzuciło.
Masz ten broń.
Dzięki, stary, dzięki.
Masz.
Przyda się.
Dzięki, stary, dzięki. No, przyda się, przyda się.
Dawaj, kałacha zaraz niszczymy.
Kasa na start to jest to, nie?
To no.
Dobra, jestem
No jesteś, jesteś.
No jesteś, to prawda.
Jezusem.
Jesteś, ciasteczko,
Odjebało się coś.
Odjebało się, no, odjebało.
Odjebało się.
takim ścieku.
Dojechał długą.
Miałem aimbota i nie trafiłem cię, Gąska, chyba nie razu.
A ty gaz za lesba
Prawda?
Trafiłeś raz.
pod B.
Serio zanim potem takie gówno odjebałeś?
Tak, właśnie dlatego się wkurwiłem, nie dlatego, że wiesz.
Ale jesteś upo.
Paka B.
No jestem przykrusem w tej rundzie, byłem w sensie.
Pod oknem gdzieś.
Widzisz go na mapie, Murzynek.
Niewidkę ma, da?
No, ta, niewidkę ma frajerzyna.
No czekaj, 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 czekaj.
No to czekaj, no.
Weź ich, dygas.
O, dygas to...
Dygas porobi.
No.
O, dygas z niewidką, standardowo palaczek.
Palisz.
Tam się palił dzban.
Nie, no
Ej, kurwa, jak?
No.
wazon.
No bo się paliłeś, głupku.
Dobrze, OG, dobrze, OG,
Ale
To co?
dobrze.
A, bez sensu.
gracz i tak miał 300 w sumie, więc mogło być ciężko.
No to tutaj Guz wykierował.
Jeszcze przed odcineczkiem jesteśmy na stronie Skin Kantor, czyli stronie, na której możecie wymienić swoje skiny na realną gotówę. Jak widzicie, wczytały mi się wszystkie skiny, które mam na koncie, tutaj są jakieś zablokowane, mają już tradebana. Po prawej stronie są metody płatności, możecie sobie wybrać, która najbardziej wam odpowiada. Obok danej metody macie prowizję, jaka będzie ewentualnie za tą transakcję pobrana, ale jak widzicie, to nie są jakieś duże kwoty. Wpisując dodatkowo kodzik ciastko, dostaniecie 5% do wartości waszych skinów, więc automatycznie dostaniecie więcej siana. Myślę, mega spoko opcja, polecam sobie skorzystać. Pieniądze przychodzą naprawdę momentalnie, więc tutaj nie trzeba będzie czekać, nie wiem, dnia, dwóch czy trzech, to jest po prostu kwestia paru minut. Jak widzicie, jest PaySafe Card, są różnego rodzaju gift cardy. Załóżmy, nie wiem, nie macie siana na koncie, przychodzi do was zaraz dziewczyna, a wy nawet Netflixa nie macie wykupionego, no to klikacie sobie gift carda Netflixa, ładujecie i wszystko jest elegancko, albo po prostu wypłacacie sobie na jakiegoś PayPalka i możecie sobie zamówić jakąś szamę z pyszne.pl czy tam z Glovo. Więc czasami awaryjnie myślę, że jest to mega, mega spoko opcja. A więc zachęcam do zapoznania się ze stroną, link będzie oczywiście w opisie, kodzik ciastko da Wam 5% więcej, a my już przechodzimy do filmu. Dobra. Potężny guz.
Ach,
Matko.
Weź to, weź to.
znowu to samo.
Dobra.
Weź to, weź to, no.
Zamknij łeb tam.
Weź to, weź to, chłopie.
Na gali coś.
No jak na gali, to idziemy.
Mida nie widziałem nic.
Chyba longiem
CT jest.
Jest CT,
biegli.
Był na respie, znaczy na bombsite.
no jest CT.
Przy smoku jeden leży i jeszcze gala.
Ja go nawet nie widziałem, kurwa, przy tego smoka.
Gala, tak?
Gala wchodzi, gala wchodzi.
Gala, ta.
O jest gala, jest.
Dobra, psy.
No ale heady mi rozdał. Znowu aima masz?
Ruchasz ich natural, mówię ci.
Normalnie, kocie. Ja dawno nie grałem.
Dawaj na pełny pisz ciastko, nie ma sławek.
Nie
No, w sumie tak.
Gali nie masz.
mam, nie mam.
Sypujesz się.
Dobra. Ja pierdolę.
Łatwo.
Ulala.
Nieważne.
Dasz radę.
Tepuję.
<laughs>
Jest jebany.
No i...
Dawaj na raz i go pierdol.
Nie zdąży, nie ma zdąży.
<laughs> No prawie zdążył, prawie zdążył.
0,7 HP zostawiłem.
Kurwa, natural 700 miałeś, czemu
Ale
Ale
go nie kupiłeś?
Pevor na jednym HP tam sobie biegał.
Nie! Ta, ja cofnąłem się na respa, nie?
A za killa mógł dostać w sumie.
Za killa dostał raczej, no.
No, HP za fraga, HP za fraga.
HP za fraga, no to pytamy właśnie.
No to mówię.
Dobra, panowie, na spokojnie, co?
No
dobra, sypię, sypię, no, sypię.
Dobra, jak na
spokojnie, panowie, co?
Spokojnie.
spokojnie, to proszę cię, hop.
Sypie, sypie, panowie, sypie, no.
Ej, nie widzę, nie wiem, gdzie trzeci jest zawodnik.
Niewidka ma, niewidka ma.
Tam idzie jeden. Z kałaszkiem. Jeden na longu.
Na z tym 2H to.
Ej, on ma niewidkę taką, że nawet nie widzi tego na respie, rozumiesz to? Nie, dwóch na B jest, dobra, nieważne.
Ej, rada, że coś mi ten.
Dobra. Czemu mi Michała na B pokazuje, kurwa, co jest?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie wiem.
Na respie, kurwa, ci pokazuje mnie.
Nie, na B, na B.
Jakie to są leszczuchy, nie? Boże. Ciastko też ma buchacza pies. Chyba. A, long A czysty.
Ta, longa czysty. B paka. Zwolnij, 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 poczekaj na mnie.
<coughs> No spokojnie, kocie,
<laughs> Na spokojnie.
kasztany są zwykłe.
Rzuć granatem jakiś natural.
No rzucę, rzucę.
Poczekaj na mnie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Daj mi od pałacu dojść.
Jest, jebany.
Niewidkę ma, pamiętajcie.
WH
Dobra, to tylko niewidka u graczyka, spokojnie.
Jest tutaj na blisko, dobrze.
Nice.
Ciasko z
Kurwa mać. Gdybym w ten ogień
Ej,
wuchaczem, tak?
nie wszedł, to może?
Michał pokazywało, na początku nie widziałem cię w ogóle, a potem na B pokazało. Nie, rozumiesz to?
Jak byłeś na...
Gówno.
O jak byłem na tym.
O kurde.
Na longu to mi właśnie Michała pokazało na radarze obok ciebie gdzieś.
A, bo speedhacka ma.
Niewidkę ma jeden. Jeden ma niewidkę, guys.
Spokojnie, jeden jest na CT, jeden CT, jeden niewidka, tak?
Niewidkę my, niewidkę my.
Okej.
Żartowałem, on po prostu awczył, kurwa, debil. <laughs>
<laughs>
Jest, dojechał, dojechał, dygas.
Natural, a czemu natural awczysz?
O kurwa, z kałachem?
<clears throat> Nie, broń chciałem kupić, ale za
Dostałeś coś w ogóle?
No jak broń chciałem kupić, chłopie?
długo mi to
Awczył, awczył.
Długo, długo coś.
zajęło, za długo mi to zajęło.
15 sekund stałeś na respie, no.
Za długo mi to zajęło, wiesz, kocurze.
Profesjonalne rozgrywki, to co ty chuja walisz, człowieku.
No mówię ci poważnie.
No musiał się wycharać pewnie, spokojnie.
Nie, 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 bo nie było mnie stać na broń, tam se klikałem, wiesz.
A dopiero później po 15 sekundach cię było stać, tak?
Ło, ło, ło.
Ja pierdolę, Dygas chyba ma znowu speeda, nie wiem.
Jeden CT będziesz miał, jeden C... CT1 będzie.
Ale im sypie, co jest?
No sypie, sypie.
Ale co sypie? Co sypie, chłopie?
Ajma ma na CT.
A, ma Aima na CT,
Dobrze, dobrze.
Ja pierdolę.
no. Nam sypie, kurwa, nam sypie.
Nam sypie, no. Rysiu, no masz odcinek, pokaż jak Michała na robisz, no.
Michała, patrz jak ja kręcę.
Pamiętaj, graczu, że ciastko to półgłówek jest.
<laughs> Ja.
Nie no, nie dało.
Dobrze, ale buchacz, buchacz.
Pogłówek! Aj mama, aj mama, a chłop staje, kurwa, na środku i próbuje się strzelać. No kurwa geniusz.
No debil.
No bo musiałem
Z na daleko
Buchacza miał,
pakę.
jeszcze.
on miał buchacza.
Na blisko? Chuj, rozumiem, on na daleko próbuje.
No musiałem pakę, stary, jakoś wyczarować.
No ja taki syp dostaję cały czas, że to jest hit, nie?
No to na chuj stajesz i strzelałeś. Te coś?
Nakazę.
Nice.
Pierdolę.
Ile on ma HP, ty?
No więcej mu dajcie, więcej.
Aha.
Strzelaj jeszcze raz, strzelaj, ciastko, proszę!
Kurwa, nie mogę trafić w broń, kurwa, na
Dobrze.
Podnieść!
ziemi.
Gracz miał 600 HP.
Dobrze.
Nie mógł podnieść broni.
Kurwa mać. Ej, ja Michałowi dałem 4 strzały, myślę, kurwa, czemu on nie leży? Znowu całą serię, kurwa, co?
A ja tam z uspa na cwaniaka mówię, kurwa.
O.
Ale Lipton.
O kurwa, misklik. A tak misklik trzeba wykorzystać. Czemu nie mogę tutaj zobaczyć? Ale gówno. Ty się nie boisz się tak biec?
Nie.
Nie wiem, Kubuś, czy dobrze to robisz, wiesz?
Też nie wiem, stary.
Dobrze patrzysz.
Chujowo trochę. Jest, akurat tak przestałem patrzeć.
No chowaj się, chuj z nim.
Awkę ma na A.
Nie, nie mam.
No mam, miał.
A.
Nie, już nie ma.
<laughs>
No to leż... Ej, jest na tym, na samochodzie, na długiej.
Dobra.
Jest.
A, natural ma w chuj życia chyba.
A gdzie ostatni?
<laughs> Ja pierdolę.
Na gali chyba, na
Na sajcie?
A.
gali to jest, to świnia jest.
Zajcik był.
Aha.
Nam sypie, co?
Dobrze, krótko tam.
O, to może.
Plus HP.
No 300, a dwóch, ha, świetnie, no ładnie sypie tam.
Plus HP, no. Nowy natural idiota będzie skoczył, bieg na CT, to zeskoczył na łeb, go zaskoczę.
Nie, nie tym
A chłop ma
No
razem, nie tym razem.
więcej życia. Po prostu.
i cię porobił, kurwa, i tyle. Po prostu lepszy był.
Nie tym razem.
Nie tym razem. O kurde.
Jak to pogłówki są tak naprawdę, wiesz?
Ta, pogłówki, no.
No tak.
<laughs>
Pithack na longu.
Wybiegł W, A, A i B.
Nie no.
Kurwa, tutaj jeszcze był jeden.
O.
Jeden od CT, jeden od BS-ie.
Chodź, chodź, ten idiota to pobiegł sam.
No nie dało rady, kurwa.
No nie dał rady tak.
Paką pobiegł z paką.
Dałoby radę, tylko byś musiał, wiesz.
Widziałem, jak jeden do BS-a wbiega, ale kurwa, Michał musiał na tym CT być.
Dobrze, dobrze.
To fajnie, że mi mówisz, kurwa, jak ja z bramy wybiegam na mida.
Mówiłem przecież, że mnie CT zabił.
Na szorcie jest ostatni. Spadło mi się.
Grzesiu! Kurwa mać.
Nie Grzesiu, nie Grzesiu.
Chciałem cię wysadzić, chciałem cię wysadzić.
Co ty miałeś? Może, że ty nic nie dostałeś.
Nic nie trafiłeś, chłop.
Uniki miał, kurwa.
<laughs>
Chłop nic nie trafił i ten. <laughs> Coś i się pyta, co miałem. <laughs>
Trafiłem same łby, a pewnie miałeś brak obrażeń w głowę.
Ta. Nie, nie miałem. Miałem redukcję obrażeń, ale nic nie trafiłeś.
Long czysty.
Kurwa, to...
Czemu ty zacząłeś strzelać?
Co ty widzisz? Bo ja widziałem, myślałem, no właśnie.
Ej, niewidkę ma debil!
Andrzeja widziałem, kurwa. Nie, kogoś na niewidce widziałem, wymyślałem.
Czekaj, biegnę.
Bo mi radar pokazał.
Blakusa, no Blakusa.
Nie, nie, radar, na radarze widziałem znak zapytania.
Zabił mnie!
Dobrze, ciastko, robisz to teraz.
Dobra, razem, razem, to uciekaj.
1v1? <coughs> Jak razem, jak 1v1, kurwa.
Właśnie.
Wiedziałem, że tu kurwa stoi!
Nie, bo natural, dzban, ty widziałeś kogoś w tunelu, nie?
Wallhacka mu.
I nie powiedziałeś.
No nie powiem.
A ja myślałem, że ja kogoś na niewidce widzę na radarze, zacząłem spamować.
Ej, ja jeszcze nie wyszedłem z trupa i patrz, strzela kurwa Free Fire. Mówię, wallhacka ma czy o chuj chodzi?
Ciastko, wyrzuć, wyrzuć.
Flash na longu.
Nie wiem, głucholcu pierdolony, kurwa.
Ty. <laughs> Dygas ma niewidkę, Dygas ma niewidkę, Dygas ma niewidkę.
Rysiu, ty żyjesz?
Ta, żyje, żyje.
Nie no, co ty.
Dość cichutko tu teraz. O ty.
Za boksa ma wupa.
Jest tu.
Ja pierdolę.
Naj.
No.
Dobrze.
Oj, pies.
Tu się schowa.
Pies niewidką pies.
Nie widzę go, nie widzę go, chodź.
Rysiu steruje.
Gala, gala, gala. O kurwa, aj mama, uważaj! Rysiu!
No, uważam, stary.
Dobrze, dobrze.
Kurwa! <coughs> Ja zdążę przebiec.
Ajajaj.
Mi się nic nie dało na 10 rund. To jest chore.
A jak im ile mieli już nie widać, kurwa. Zobacz to, jak im daje, nie? No friendly gierka, proste.
Ciekawe, ciekawe.
Ta.
Wydaje mi się, że teraz po 50-50 daję. Trochę wam, trochę nam.
Nie no, akurat daje uczciwie.
No jest w miarę obiektywne to.
Jeden ma niewidkę chyba. Albo nie, jednak nie ma.
Ale smoluk zagrany.
Jest dwóch na longu.
Masz za smokiem, Pevor.
A.
A, widzę, widzę wszystko.
Gąsunie.
Everything under control, my friend.
Pierdol, to sejwujemy i chuj z nimi.
Jest na szorcie, natural bity w chuj. Na zerówie.
Teraz pytanie, gdzie jest Michael?
Co za dog? Co ty miałeś?
Druga.
Miałeś wywacza, Dygas?
Kurwa, ile HP?
Miałem.
400.
O.
A kurwa, jak słyszę heada, dwa
<laughs>
Co za dog.
hity, kurwa, mówię, co jest tej?
Dobrze, sypnęło. A ty, Blakus, coś miałeś, czy nie?
O, dobrze sypnęło.
Ja? Nie. Miałem dodatkowy skok.
Okej, dobra, to po prostu chujowy tam spray poszedł.
Kurwa, to ty nie strasz mnie, ja pierdolę.
Kurwa, co ty robisz?
No słyszę, to śtupta.
Kurwa! Myślę, że Nate zdążę rzucić jeszcze.
<laughs>
A dojechał, kurwa, pet.
Akurat tak się odwróciłem i ja pierdolę.
No ale dziwne, nie?
Pevor to jest taki pies.
Ostatni tam na A gdzieś
Ja
No
są.
pierdolę.
Nie no, musi się
nice, nice, Pevorek.
Ejmik,
spocić, kurwa, no.
I'm bocik, I'm bocik.
ejmik. Aimbocik, aimbocik.
A i tak patrz, więcej fragów niż Pevor mam, kurwa. Chujowy jest po prostu. 6 tysięcy godzin w
Tak? Chujowy
O
CS-a, kurwa.
jestem?
kurwa.
Tak?
6 tysięcy godzin w CS-a, chłop, kurwa.
Dobrze, dobrze, Michał. To ja usiądę teraz, co?
To chodź.
Ty jebany, kurwa. Ta usiądę, no leżałem, kurwa.
Dojeżdża!
No to
Kurwa!
Dzięki, dzięki, Pevor, no.
pokazałeś, kurwa, Damianek, no.
Ja pierdolę!
No.
Impostor, kurwa. Usiadłeś już, kurwa?
Loa ma jeden.
Cofkę ma na respa jeden.
Dostał hedzika.
Falafelus.
Gdzie na respa?
No ja spierdoliłem na respa.
Pomyśl, kurwa.
On był na B, dostał heada.
Ciastko, wszystkich masz ubitych jak skurwysyn, nie spierdol tego.
Rysiu, pomyśl!
A ja wiem, że on będzie...
Ja pierdolę.
Że Ciastko ma powrót na respa, a tu chuj.
Dostał znowu chyba heada jebany.
Kurwa.
Nie no, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ja.
Dostał, bo ma pół HP, no. Dostał dużo ode mnie.
Bomba niezaplantowana, pierdol chłopa. Wychaj altara.
A, myślałem, że zostanie jebany.
Ciastko tam się rączka cześć.
Co ty masz ciastka za myślącego?
Rączka mu się cześć.
Niby ta.
Na podesie jest.
Ile on ma kurwa HP?
Dobrze, Ryszard.
Kurwa, no nie, no za
Kurwa, O
Dobrze, dobrze.
dużo.
kurwa!
Cofnął się.
Kuba!
<laughs>
Rura, przez drzwi biegnij, przez drzwi, bo może on nie defa.
Pecha miałem.
Kurwa, dało się to ugrać.
Ja nie miałem.
Ale później już kewa nie miałem, później już mi celownik skakał.
Nie, nie zdąży i tak.
Fajny nóż, fajny nóż masz.
Zdąży. Zdąży, zdążysz. Nie słuchaj go.
Pokaż rękojeść.
Pokaż ten nóż.
Nie, nie
Pokaż
<laughs>
pokażę.
rękojeść.
Pokaż, pokaż nożyk dla widza.
Dobra, zdążyłem.
O, zajebiście.
Masz, pokaż.
Sztos.
O.
<laughs>
Teraz pokażę.
<laughs> Nie no. Ale natural co wpierdolił się na ten.
Ta, na speedzie.
W dupie ma, w dupie ma.
No oczywiście, oczywiście. Mit jest jeden pies. Faworus pewnie.
Poczekaj, nie wychodź tego mida na razie. Mam plan, patrz. Ciekawe, czy to zadziała.
Ale plan.
Tak? Chuja to nie zadziałało.
Kurwa!
Michała, kurwa.
Akurat, kurwa, chowałem i znów wychyliłem, byłem rozpędzony za bardzo, kurwa. Już nie wyhamowałem gówna.
Co my chcemy robić?
Ile ty masz HP,
Cokolwiek, stary.
Chcemy...
kurwa?
Zajebać
Plecy mi!
No oddaję im.
gąskę najlepiej.
Dobrze, Kondzio.
Kurwa! Jak się wpierdolił ten szubrawiec.
Ja.
Ej, no jesteś mocniejszy.
Obity mocno on jest.
Szubrawiec, szubrawiec.
Dobrze,
Kurwa.
Zajmem jeszcze.
Kondzio.
Jakie to są leszcze, jakie to są...
Krótko, kurwa. Patrz, jak ich ruchamy. Pevor 10 fragów, ty 13, ja 12. No kurwa. Dropnij, dropnij coś, jak masz.
Masz.
Nie no, Blacku z plecy zajmem robi, to też jest hit.
Kubuś ma pecha.
Nie
Dominacja, kurwa, po prostu.
Nie miał
miałem aima, nie
Nie
aima.
miałem aima.
miałeś?
Ej! Znowu ma speeda!
Nie miałem aima, co ty?
Dobrze, Kondziu.
Tam wybity.
Przecież mistrz miał full HP chyba.
A, speeda i w chuj HP miał, no.
Czyste?
Pata.
Nie wiem, czy na nie słyszę, bo ja nie mam słuchawek. Nie słyszę.
Nie ma ich, no.
Bepaka.
Jakie to są szamraki.
Kurwa! Mówię, a chuj, nie będzie się spodziewał, że teraz tak szybko to wychylę. A cały czas frana paliłem, na aucie był jeden.
Tak.
Masz flesza, stary.
Ej no!
Dobrze.
Znowu nas...
No mówię, że na speedzie,
Kurwa, na
Dobrze!
no.
speedzie się wyjebał.
Chłopie, na autobany hopy mówię, zaskoczę, będę pierwszy na tym B, patrzę,
Dawaj to.
Rysiu kieruje Pevora i chuj, trzeba
ten wjechał.
<laughs>
ty odcinek taki dać na dwa.
Nie no.
Panowie, nie jest kolorowo, trzeba się skupić.
No ma paceta, nie?
Ma pacetę.
Na spokojnie.
Na spokojnie, teraz je dawać.
No spokojnie, no spokojnie.
Zacznie może coś rzucać w końcu.
Kasa na start jakaś?
O, jest znowu.
Ej, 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 ej!
Jest G?
Jest C.
Kasa na start, panowie, weźcie, jeden kałaszek leży.
Jest C. O
Dobra.
Coś mogę jeszcze rzucić, chcesz jakiegoś
kurwa.
No weź coś rzuć,
P90?
Stoją szmaty na respie.
tak teraz.
Czekaj, to masz Galila.
Tam wiesz.
WH
W
O, dzięki, dzięki.
ma.
trójkę na respie stoją szubrawce.
Trojkę na respie stoją.
Wywalimy ich i chuj.
Oni tak się zaraz wyjebią przecież. <laughs>
Chodźcie galą, kurwa.
Ała! Aj, ma najebany.
Galą, bo tu Pevor jest.
Mów, którędy idą, człowieku.
No jeden na top midzie był jeden.
No, na shorta będą chcieli iść dzieciaczki, mid short, takie.
Mid jest. Jeden na midzie cały czas.
Co to za down?
Rysiu,
No
Ja pierdolę.
przesada.
mówiłem, że to kretyn.
Dobra, wallhack jest down, kurwa, ratujemy na B, kurwa.
Dolny.
Jest, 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 to jest!
Nie, dygas!
Kurwa, ile miałeś?
Dobrze,
No!
Dygas!
kurwa.
Ja pierdolę.
Wallhacka dostali na pierwszą rundę i chuj się zesrali, kurwa.
No Rysiu przecież miał tylko.
No dostałem, dałem im fal, no niestety, no Michała z Uspa nie mogłem trafić.
O, to jest kurwa. Panowie, kurwa. Lecimy jak z kurwami po prostu.
Nie no, ach chuj tam.
A co ty miałeś, Murzyn?
Redukcja obrażeń.
Pierdolony jeden HP mu został i chuj.
Długa, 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 długa.
Dobra, idę pierwszy.
Ojej.
Something is long.
I pite jest. Auto, auto, auto.
Trafisz go czy nie?
Auto i short.
Nie. Nie, nie da się, nie da się.
Boże, jaki to jest kiep. Rysiu, to jest taki kiep.
No nie da się, ginę.
Za skrzynką jest tu.
To palimy go. Kurwa, to pomóż! Crossfire czy coś.
Lewy dwóch.
On, kurwa, co on tak?
<laughs>
Co on tak, kurwa?
On ma pojebaną
Długa, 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 długa
Dobrze,
redukcję, czy co?
jest.
dobrze.
Musisz, wazon, no.
No już,
Więcej nie
Tu jest
już, chwila.
zrobię w tym rundzie.
kałaszek gdzieś. I P90, tu które lubisz.
Kurwa!
Aj, aj, aj.
A ten się przemalowuje, dobrze tego.
Dobrze. Sorry natural, ja kurwa tego Pevora chciałem tam. Czy myślisz, że z Pevora tym aucie?
Nie, nie, luzik, luzik, kocie, luzik, luzik.
Luz blues, kocie, luz blues.
Luźna guma.
Dawaj ta kurwa, chodźcie, a nie się pierdolicie.
To są takie leszczuchy, <laughs> ciasto to jest taki kiep.
Dobra.
<laughs> No spokojnie, no spokojnie. No teraz to tam easy. Wiedziałem, wiedziałem, dojechał dolnego, dojechał dolnego, to wiedziałem, że pies.
Dostał banie.
Na B jest jeden chyba ostatni. Niewidki nie ma jak coś.
Wiedziałem.
Może być niewidkę, Rysiu.
Dobra.
No spokojnie z nimi. Ten zasrany stoi w kącie, <laughs> dog.
Wazon.
To?
Nie by było, jakbyś przyszedł do nas do paki, co?
A, no ta,
Z długiej już nie przyjdzie, kurwa, no jak mamy pakę w trupie, ty.
Nie no, wazon. Wazon, nie idź, co patrz.
paczuszkę macie.
Nie ma niewidki w trupie. Ja pierdolę, Rysiek.
Nice, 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 nice.
No i wazonik tylko.
No i.
Ja pierdolę, ja nie mogę, dzisiaj nie potrafię strzelać, serio. Ja mam jakąś opóźnioną reakcję, kurwa.
Walka gigantów.
Walka gigantów.
To gigantów, kurwa.
Na spokojnie, Michael, na spokojnie.
Ja
Kurwa.
<laughs>
pierdolę, jak lupa wstawała do dyga.
Asik, kurwa, asik.
Mogłeś nie patrzeć już tam, kurwa, osrać to.
Dropa chcesz coś? Kuba masz, bo
Ja.
Nie, nie.
ty masz dobre te.
Dzięki.
A w sumie.
Ale ja kurwa kasztaniaka gram, kurwa, w tej rundzie.
Nie, no jesteś dobry, jesteś dobry.
Zajebałeś mu? Nie kupiłeś.
Mi jeszcze nic dzisiaj nie dało, to jest chore. Nic.
Ja nie wiem, z czym ja grałem teraz, kurwa.
Nie no, coś tam dało.
Musiałem zobaczyć w historii, ale nie mam czasu, bo biegnę na A longiem.
A chyba i mama.
Albo nie biegnę na A jednak.
A jednak nie.
Dobra, jeszcze jeden z paką idzie długą.
Uważaj. Fleszuję.
Gdzie jeden?
Rysiu z aimem, pies. Rysiu ma aima jak coś. Czy trafiłeś mi w łeb?
Nie zły aim, nie zły aim.
W łeb mi trafiłeś? W łeb mi trafiłeś, kocie?
Ta.
No.
Michał na długo poszedł. Na midzie by poszedł na długo, uważaj.
Niezły aim.
Grawitacja mam, tak szczerze.
Na gali go nie ma.
Kręci z tą paką pod B pewnie.
Z gali dało chyba smoka, powiem ci. Nie, respie.
Kurwa!
<laughs>
Którędy wszedłeś?
Jak z gali? Ja przez Smida, kurwa, szedłem.
A, to akurat B sprawdzałem.
No wiem, ale ja chciałem dać smoka tam pod B, żeby, wiesz, żeby
W końcu udało to
Kur...
dać fejka.
Wojtkowi.
Ale ciastko ci nie usłyszał, że smoke nie poszedł, kurwa.
Dobra, ta gąska upośledzona coś
Dojeżdża
Ale shit.
ma, uwaga.
coś nas. Leży.
Kurwa! On dopiero na respie stał, no nie wierzę!
Nice, nice, nice. Ale shites, no.
Gąska nie jest upośledzona, nie mów tak.
No to powiedziałem, że upośledzona gąska coś dostała.
A mówię, że nie jest.
Dobra, walimy, kurwa, na B.
No, normalnie. To wjeżdżam tam pełna pizda coś.
No i patrz, jak się ruszył z tego auta na longu. Dojeżdża B na shifcie, dojeżdża B na shifcie pod drzwi. A drugi longa raszuje chyba.
A kto tu kurwa Kto?
Side wszyscy na A.
Dobra, nieważne.
A gdzie mam stać, jak mam haka, kurwa, jeszcze daje mi w debilu, kurwa.
Ha! Dyga z B, dyga z B!
No i kurwa porobieni na łeb przez kurwa Michaela G jak zwykle.
Jest.
Problemita wazon jest.
O, ciężko.
Co ty gadasz, stary?
No.
<laughs> No.
OG Ghouls.
Dobrze. Ale Peworus się też wykręcił, kurwa, od razu tutaj.
Kurwa, bo ja speedhacka zaskoczę, to akurat wallhacka musiał mieć. Mówię, usłyszał mnie pewnie, chuja tam usłyszał.
<laughs> Nie no, haka nie.
Palak na longa.
Co ty gadasz?
Palak to longa, mówisz?
Panowie, slipa.
To jest lipa, panowie, lipa jest.
Długa, długa chyba.
Tu jakieś podsadzki, jakieś skoki, co oni tu kurwa robią?
A z dwóch stron wzięli gąskę.
Ja pierdolę, na B1. Dwóch chyba.
Plantuję.
On ma znowu wucha.
Ja?
Ja?
Nie, nie, ja mam redukcję obrażeń.
Dobra, nie wiem, nie wiem.
Rysiek, kurwa no.
Kurwa nie!
Ryszard!
Idzie kurwa z trzema ammo, kurwa grana.
No widzisz, że granat idzie, no!
Nie, to jest za mocno.
To taki kamień, kurwa, rzucony.
A dostał tego flesza
No
No oczywiście, że
czy nie?
dostał tego
Tak.
O,
dostał, kurwa.
flash.
próbowałem się odwrócić, ale...
Jak się kurwa próbowałeś odwrócić?
Masz, Natuśka, masz kałaszka weź.
Co ty pierdolisz w ogóle?
No, próbowałem, stary!
Dzięki kocie, ty.
No to nie wyszło ci.
A, no to dobra,
No nie wyszło.
Dobra, nie zwalajcie na
próbowałeś, to spoko.
Nie wyszło, nie wyszło.
Patryka, przecież to jest... To gigant.
Dwóch ama.
<laughs>
Pod B.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Żebyś peworka, jeden nam idzie, tutaj mnie
Jeden B, jeden
Nie, no co
próbował piknąć.
ja.
im daje, ty?
Shorta skraca.
O, no.
Nie wierzę.
Nie chcę skraca, dok. Co on może, co on może.
O, jeszcze niewidka.
Jeszcze nie witka.
Ojej.
Będziemy kłaść, kurwa, na tym.
A bardzo...
Ostatni na B sobie biega.
No i Blakus jeszcze, kurwa, a dobra, nieważne. Pa jakim rzuciło, widzisz to?
No rzuciło, no i co?
A co ma Blakus?
Jeszcze, kurwa, 300 HP jeszcze.
Double penetration.
Musi gorszym dawać.
No nic, no dominacja, spójrzcie na belę, kurwa, no to co mam powiedzieć, no. Tak to się kończy, kurwa, jak się zadziera Sicarios, kurwa, no.
<laughs> Garios kultura. Dojeżdża już, dojechał.
Po skaucie, po skaucie.
No, po scout. Ba, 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 ba.
Nie no!
<laughs> Rysiu też, Rysiu i Pevor mają
Zabijcie mnie w tym meczu, kurwa!
A,
Gagri, gagri, gagri,
współpracę.
plecy dojechał.
kurwa.
Gagri, gagri.
Gagri, gagri, no gagri, gagri.
Dostał Michaelos, no.
Trupek Michaelek.
Smoka na B dał.
Prażynek?
Ta.
Prażynek, no prażynek.
Jak tu próbuję kręcić, kurwa, ty.
Jest mit, jest mit. I ma aima, uważaj.
Fajne, że te... No, że szybki jest bardzo.
Nie wiem, po czym stwierdziłeś, że on ma aima, Dygas.
Bo dostał heada.
No.
Dobra, nie ma aima, jest zwykłym leszczem, robisz go.
Nie no, Majma, kurwa.
Majma, no jak. Peworus już napięty, napięty jest.
A, napięty.
Słyszę to, słyszę, słyszę.
Ale co ty słyszysz, kurwa, jak ja na shifcie debilu jebany.
Napięty, napięty, napięty. Tam przed tym kąpem macha tą myszką do... <laughs> O, no spokojnie, Michał, proszę. To zwykły Podlasiak jest.
Zwykły, niezwykły.
No, wallhack, kurwa.
Kurwa, bo chciałem
No.
<laughs>
przeładować i pomyślał fiut.
3 HP.
3 HP zostało.
Tak? Nie no, za ciężko było,
No.
Trzy.
kurwa. Już się zestresowałem, nie powiem, że nie. Ale kurwa mi dało trzeci raz wallhacka chyba.
Ale Pevora słuch zawiódł, że kurwa nie słyszał, gdzie ktoś plantuje. Ja się dziwiłem właśnie, że ten...
Ja też właśnie.
No bo ja go z chuja zrobiłem z tym flashem, bo on flasha słyszał, kurwa, na B.
Niezły słuch zawiódł. Jak mam, kurwa, z B ciastko idioto słyszeć na A, kurwa, no nie wiem.
<laughs>
Twoja głupota mnie naprawdę zadziwia czasami, Rysiu.
O, już, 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 już.
Już, już.
I...
Pokój dla ciastusia.
Leczysto. Leć z paką na B, kurwa.
Bo te niewidkę mają te psy pewnie.
Ktoś się pali.
No weź tą pakę na B, kurwa!
Jest pies na tym.
<laughs>
Samochodzik jeden.
Wy pakę wyrzuciliście i musiałem się po nią cofać, kurwa.
Pali się, Rysiu jebany.
Dobrze, Rysiu.
Dwóch na A jest.
Brawo,
Nie.
A gdzie trzeci?
brawo.
No na bez niewidką, a gdzie?
No B trzeci, no B.
No chyba, że z niewidką, no.
Na bank. Frajerzyna bita jest.
Ja pierdolę, wiedziałem, że tu jest CT.
Gdzie?
Dobra, Pevor dead, to czekaj, czekaj z tą paką.
Kurwa, ta, ze wszystkich stron, kurwa, pedały.
On jeszcze, kurwa, żyje, fiut. Dawaj teraz kładź.
Pierdolę, jeden zaczął biegać po B, to ten z CT zaczął strzelać, kurwa, menel jebany.
<laughs> O, Menel od Meneli wyzywa.
<laughs> Będę.
Dam ci pizdę, kazirodczy bracie jebany.
Ej, on strzelał, nie? Tutaj czy to natural?
Tak,
Nie, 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 nie.
Tak, to natural, to natural.
strzelał.
Natural, natural.
Jest! Ej, mama pies! Ej, mama, uważaj, uważaj, bo świnia ma ej, ma.
Chuj
Wiem.
Kurwa, nie zauważyłem go w oknie.
jego aim, kurwa, jak jest słaby. Znowu ejsi, kochanie. Hehe, kurwa, Pevor, weź tam pozdro, poćwicz czy coś, kurwa. Fiucie, kurwa, słaby. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Ja nie mogę słuchać Graczola, dawajcie go na trzecią osobę, nie?
Już jest słaby.
Ta.
Że co?
Dawajcie go na trzecią osobę.
Ja wrzucę ten filmik, pokażę,
Ta, ta! Rzuć,
A wrzuć go,
kurwa,
pokaż!
wrzuć, kurwa, jak się dowartościowujesz, kurwa,
pokażę.
Ostatni
Ta, nie
grając 6000 godzin.
B.
dowartościowujesz się, ta.
Ktoś był, czy się kurwa zbugowałem?
Był.
Na B.
Łatwo, 1 na 1 masz z leszczem, kurwa i...
No nie no.
No jest.
Jeszcze masz
Dobra.
Nie mogę żyć.
Kuba ace'em, ale odpluwani.
Ten mecz... Nie, naprawdę, nie wiem, w tym meczu byłem jakimś kurwa tuchedusem.
A ja go nie wrzucam.
Dobra, nieważne.
Nie, nie tylko w tym meczu, Ciastko, nie przejmuj się.
Łapkę w górę proszę zostawić kanał chłopaków w opisie. Kodzik Ciastko na Keydropie, polecam serdecznie, trzymajcie się.
Pokaż tabelę, pokaż tam tabelę.
Masz, trzymaj tabelę, no.
Gdzie jest Pevor? Halo? Gdzie jest Pevor? Odpulony!
Dzwoni kurier z paką, trzymajcie się, elo.
Dobra.
Elo.